Dzisiaj wiśniewiacy witają swych gości, by im czas umili dać trochę radości, by im czas umili dać trochę radości.
Muzyka ludowa jest jednym z najstarszych przejawów kultury. Funkcjonuje ona w większości krajów na całym świecie. Charakterystyczny dla Polski folklor wywodzi się z ludowości słowiańskiej. Cechuje go frywolność i melodyjne brzmienie wydobywające się z niebanalnych instrumentów. Gdzie obecnie można posłuchać muzyki ludowej wykonywanej na żywo? Jedną z takich okazji jest coroczny Mazowiecki Festiwal Kapel Ludowych pod Siedlcami w Wiśniewie. W tym roku odbyła się jubileuszowa 10. edycja, na której postanowiliśmy się zjawić z naszą kamerą, by sprawdzić, jak muzyka ludowa ma się w roku 2016.
Po raz dziesiąty jest mi bardzo miło rozpocząć ten festiwal i po raz dziesiąty cieszę się, że zbiera się stała publiczność tego festiwalu. Jak 10 lat temu zaczynaliśmy organizować ten festiwal, powstał pomysł organizacji takiego festiwalu, to nigdy nie przypuszczałem, że on wytrwa 10 lat. Tak jak tu przed chwilą rozmawiałem z weteranami muzyki ludowej, okazuje się, że to jest jedyny festiwal kapel ludowych na tym terenie. Znany festiwal kapel śpiewaków ludowych, który odbywał się w Mińsku Mazowieckim, dowiaduje się, że już nie istnieje od 4 lat. Jedynym najbliższym festiwalem, na który Państwa mogę zaprosić, to jest festiwal w Kazimierzu Dolnym. 10. Festiwal Kapel Ludowych pod Siedlcami w Wiśniewie uważam za otwarty.
Co sądzisz o kondycji kultury ludowej dzisiaj, jak wójt dzisiaj powiedział we wstępie, jest tych festiwali coraz mniej. Co to wskazuje? Jakie wnioski z tego?
Wiesz co, może to tak chwilowe jest tylko takie, nie? Że jest coraz mniej, bo ja myślę, że będzie coraz więcej tego, wiesz co, jednak żywa muzyka jest ceniona, no widać to, prawda, ile płacimy na przykład za zespół, który gra na weselu i gra elektronicznie, a ile za żywą muzykę, prawda, czyli ona jest zawsze w cenie. To ja od dawien dawna już jeżdżę na festiwale folklorystyczne i jeszcze pamiętam z 15 lat temu jeździłem do Kazimierza Dolnego nad Wisłą, gdzie to mi się bardzo podobało i to było ciekawe, że na tamte festiwale przyjeżdżała młodzież w wieku 18, 19, 20 lat. Ja wtedy tyle miałem lat i jeździłem i oglądaliśmy to i naprawdę fajnie się ludzie bawili. I tylko czekać, jak za chwilę tutaj zaczną tańczyć.
Tylko proszę się na ziemi, ja będę stała i rozmawiała, bo ciebie moja słowa nie miała. Bo ciebie moja słowa nie miała. Oj, proszę nie,
Poczekaj, moja
do jesieni. Oj, poczekaj, moja do jesieni.
Jesteśmy kapela 3/4, przyjechaliśmy z Ełku. W składzie, to jest skład niemalże rodzinny. Marysia Czalej gra na klarnecie, Monika Karpuk gra na bębenku obręczowym, Jakub Karpuk gra na cymbałach wileńskich, Judyta Karpuk gra na skrzypcach, ja nazywam się Przemek Stępkowski, jestem szwagrem rodziny <laughs> i gram na basetli. My się inspirujemy tą muzyką, nie jesteśmy tak jak tutaj starsi panowie z tego kręgu kulturowego, gdzie oni z dziada pradziada tą muzykę kultywowali. My jesteśmy z Mazur, więc tam po prostu jest taka pustynia, jeżeli chodzi o autochtonów. Przyjeżdżali tam ludzie z różnych stron, przyjeżdżali ludzie z Wileńszczyzny, z Ukrainy. Jeszcze troszeczkę zostało tej muzyki. Zazwyczaj tam jest mocno ta muzyka wileńska też funkcjonuje.